Siemaneczko, jestem AMURTV, a dziś otwieram unboxingu paczki od sklepu Matchsklep kropka p l. Zobaczymy, co to jest wewnątrz. Sklep mi taką niedużą paczuchę podesłał. Wy pamiętajcie, żeby sklep odwiedzić. Oczywiście do tego macie link w opisie. Sprawdźcie, co tam chłopaki mają w sklepie. Ja Was tutaj jeszcze serdecznie zapraszam do subskrypcji, łapki w górę, komentarza o tym odcinku, a my zajmiemy się otwieraniem tej oto paczuchy. W tej paczce znaleźliśmy tutaj dwie zanęty z tej samej firmy, czyli MATCHFISHING. Jedna to jest zanęta Method Mix Original, druga Method Mix BRONZE. Zanęty są po dwa kilogramy obie. Z tego co wiem, obie zanęty są na mączkach rybnych z dodatkiem mielonego peletu. Jedna jest tutaj oryginał trochę jaśniejsza,
This is the future.
a zanęta BRONZE jest odrobinę ciemniejsza. Jeśli chodzi o obie, o zanę-, obie zanęty, to ich nigdy nie używałem, więc nie wiem, jak one się spiszą nad wodą. Jeśli używaliście, możecie napisać w komentarzach oczywiście. Ja dopiero to sprawdzę, przetestuję. I te zanęty oczywiście mam wykonać także pod różne metody. Niekoniecznie tutaj pod, y, typowo metodę i podajnik, także myślę, że może pod klasyka może być fajnie. Też z tego co widziałem na stronie jest napisane, że pod spławik, choć tak nie do końca bym tego może pod spławik używał. Nie za bardzo mi to jakoś pasuje, jeśli chodzi o granulację. Dziękuję tutaj serdecznie sklepowi Matchsklep kropka p l za te obydwie paczuchy, jedną oraz drugą. Myślę, że powinniście spisać nad wodą. Ja Was tutaj serdecznie tak zasyłam do chłopaków, żebyście zajrzeli, macie link w opisie. Chłopaki także prowadzą swój kanał na YouTubie, a także posiadają swoją grupę, tam możecie sprawdzić, czym dokładnie się zajmują. No i co? Myślę, że to tyle w tym odcinku. Ja Was tutaj serdecznie zachęcam jeszcze do subskrypcji, zostanie także łapki w górę, komentarz opinię o tym odcinku, a my w dzisiejszych odcinkach na kanale. Siema!
Evolution.